Witam serdecznie, z tej strony Bimbaj. Yy, mamy pierwszy dzień po tych zmianach i sobie myślę tak. Fajnie, że dodali możliwość pięciu tych skilli dodatkowych, a z drugiej strony sobie myślę, no ale to bez sensu, jak ja to wszystko będę losował i mówię, że napastnikowi wylosuje mi się na przykład yy, załóżmy Fighting Spirit, czy tam, to akurat spoko jest, ale wylosuje się man marking, czy coś innego, co kompletnie mi jest niepotrzebne jako napastnikowi i sobie myślę, czy istnieje sposób, żeby to można było kontrolować jakoś, bo się troszkę wkurzyłem wczoraj, znaczy cieszyłem się wcześniej na filmie, że mój Casemiro dostał skilla heading z tego tokenu, który, się, który, który używa się do dodawania skilli. No ale mój Casemiro miał ten heading już wcześniej, o czym nie wiedziałem, zapomniałem. I w sumie nadal ma dziesięć skilli, także ten token ze skillem poszedł tak jakby w powietrze. Drugą próbę podjąłem na Arnoldzie, Alexander Arnold. Też mu dodałem skill i to też nie, nie wiedziałem, co będzie dodane. I to był taki losowy traf. I, i trafił się knuckle shot. To jest akurat super dla, dla Arnolda, bo ja nim wykonuję rzuty wolne, uderzam z dystansu. I, i to jest akurat super, daje możliwość po prostu knuckle shota. I nawet piłkarza nie miałem z knuckle shotem w składzie, a teraz mam i to jakiego dobrego, prawda? Ale to jest wszystko na bazie szczęścia było. I sobie myślę, jak to można, jakby to można było kontrolować. Wiem na przykład, że nie można, nie można dawać skilli kartą, która już jest, która już, już jest dobita. Akurat dobita, to znaczy, no jak bierzecie na przykład z jedenastki tygodnia, tak? Losujecie kartę i ona już ma maksymalny poziom, maksymalny level i tam nie możecie wrzucić żadnego skilla. To jest, yy, także ta karta będzie, będzie miała zawsze dziesięć skilli. Tylko że jest dobita, prawda, yy, playstyle na wszystkie, na wszystkie, znaczy quick counter, na long ball, yy, na, na wszystkie playstyle, prawda, są dobite na dziewięćdziesiąt bodajże. Ale nie możecie dobić żadnego skilla i wydaje mi się, że karty, które możecie levelować, yy, będą miały dziesięć skilli, piętnaście skilli i to będzie przewaga nad tymi kartami, których nie możecie levelować. I to jest właśnie, to jest właśnie na wypasie.
Tylko sobie myślałem, jak to, jak to zrobić tak, żeby to można było kontrolować. A już wam pokazuję. Nie wiem, czy to zadziała, bo mi został jeden token w sumie, ale myślałem w nocy yy, o sposobie, w jaki to można kontrolować. W nocy, bo w nocy byłem w pracy i wpadłem na pewien pomysł. Teraz to będzie takie premierowe, można powiedzieć, robienie, bo jak wiecie, yy, ten Legacy, Legacy nam prze, przenosi expa, tak jak ja zrobiłem w pięknym stylu Marquinhosa, <laughs> tak samo, ale nie tylko expa, tak też przenosi skille, prawda? Hmm, trochę chaotycznie to tłumaczę, ale zaraz wam powiem, o co chodzi. Także tutaj macie skill training, możecie sobie dodać skilla, prawda? Tak, i to będzie losowo dodane. Mam jeden token akurat. Yy, to możecie sobie losowo dodać. Akurat yy, no De Ligt ma dużo tych skilli i jak, jeśli coś tego samego się trafi, no to po prostu token pójdzie w powietrze. Yy, jak można z tym walczyć? Bo tu macie też Legacy, prawda? I Legacy transferuje, yy, transferuje G P, znaczy G P, transferuje yy, expa, doświadczenie danego piłkarza, łącznie ze skillami. Tak jak tutaj widzicie Arnolda, ja mogę wcisnąć mu i on przerzuci mi całego expa yy, na De Ligta plus ten skill knuckle shot na De Ligta. I sobie myślałem tak, a jakby tak stworzyć sobie taką bazę, najlepiej piłkarza kupić, który ma zero skilli. Bierzecie piłkarza, który ma zero skilli. Ja jeszcze tu nie robiłem, ale tak na to wpadłem. Na przykład Raguel Lombardi, nie? Najtańszy tutaj, on jest darmowy. On ma zero skilli. Ja już go kupiłem, wezmę drugiego, bo mnie stać. I taką bazę sobie zrobić z tych piłkarzy, dodawać im skille. Taki plan był, dodawać im skille jakieś, każdemu jeden skill, żeby to się nie dublowało, prawda? Jeden skill każdemu. I na przykład tutaj się wylosuje, załóżmy skill heading. Gdzie indziej się wylosuje skill fighting spirit. I w zależności od tego, jaki wam się skill wylosuje, dodajecie sobie do piłkarza, któremu chcecie to dać. Także, że nie dacie na przykład napastnikowi coś, co powinien mieć obrońca i na odwrót. I to w ten sposób można to kontrolować. Ja sprawdzę, czy to będzie działać. Yy, chyba będzie. Mam nadzieję, że będzie. Bo to by było super. To by było super, bo te tokeny by były wtedy niezastąpione i te dobicie pięciu skilli, jeśli macie jakąkolwiek kontrolę nad, nad, nad skillami, które mają to być, to naprawdę możecie zbudować sobie zajebistą postać. Zobaczmy, jak to będzie działać. Wbijamy Lombardiego tutaj, dodajemy tutaj skill losowy, tak?
Dipping shot się wylosował. No to dla jakiegoś napastnika niech będzie. Tak? Yy, spin shot. Yy. Właśnie myślę teraz, komu ja miałbym to dać. Zobaczymy, czy... To, ale no, no nieważne. No jest ten skill dipping shot. I teraz ja mogę sobie komuś dać ten skill. Tak myślę, tylko komu. Yy, u mnie Haaland teraz gra. Yy, Haaland i Giroud w ataku. Może ja dam właśnie Giroud. Albo może jakiemuś pomocnikowi ofensywnemu. No nie wiem, no w każdym razie chcę to sprawdzić. I sprawdźmy H, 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 Haalanda. Jak to będzie działać? Legacy Transfer. I szukamy tego ze skillem. O. No tak. Tylko ten skill kosztuje dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy G P. No właśnie. No właśnie. No właśnie. Ale panowie, macie kontrolę już nad tym. Macie kontrolę nad dodawaniem skilli. I teraz te G P pointsy będzie można używać yy, tak, jak powinno się używać. Nigdy nie będzie za dużo tych G P pointsów, bo jest dużo do roboty teraz, panowie. Jest dużo do roboty. Mnie na razie nie stać, ale wiem, że to, to co teraz zrobili, Konami zrobiło, część ludzi po prostu mówi, a jakaś gówniana zmiana, nie? Ale to, co oni teraz zrobili, to daje tyle możliwości, tyle zabawy daje, że to się w pale nie mieści. E, przypomniało mi się Diablo trzy, e, ja to jestem fanem w ogóle Diablo. Przypomniało mi się Diablo trzy, jak e, na przykład wyleciały wam jakieś e, zajebiste rękawiczki i chciałeś po prostu jedną statystykę i tak losowałeś, losowałeś, losowałeś i tutaj to samo będzie. To samo będzie, tylko będziecie wszystko wkładać w każdy skill tego Lombardiego. Będziecie mieć kilku Lombardich i każdy z innym skillem i będziecie sobie decydować, do jakiego piłkarza chcecie danego skilla wrzucić. To jest super sprawa. Na tą chwilę, gdy już wszyscy mają lepsze składy niż za G P Pointsy, to co oni teraz zrobili, takie spożytkowanie tych G P Pointsów, to jest super sprawa. Super sprawa. No Konami teraz się postarało i, i naprawdę mamy co robić. A nie wiedziałem, że on będzie kosztował dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy. On w ogóle expa nie ma ten koleś, tylko skill dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy kosztuje. Ten dipping shot. Nie wiem, czy to jest stała cena dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy, czy to jest cena po prostu mm, za dipping shot. Może tam jakiś inny skill będzie inaczej kosztował, chociaż wątpię. Myślę, że to jest stała cena. I to jest właśnie zajebiste, co zrobiło teraz Konami.
Podoba mi się ta zmiana. Podoba mi się bardzo. Dobra, to było na tyle. Chciałem się z wami podzielić. Yy, przy okazji to był taki premierowy odcinek, bo sam nie wiedziałem, czy to będzie działać. Ale codziennie będziemy mogli dobijać skill i ja te, i te eventy, te, które zawsze mówiliśmy, e, po co robić, po co robić, to teraz nabierają sensu. Także zachęcam was do eventów, bo te G P pointsy to nigdy tego nie będzie za mało teraz. Także no, dużo piłkarzy mamy. Fajnie, fajnie Konami, bardzo fajnie, podoba mi się ta zmiana. No to co, panowie, do wieczora chyba dzisiaj, nie? Na razie, pozdrawiam, Bimbaj.